Witajcie, dziś przychodzę do Was z przepisem na pyszny, aromatyczny sos pieczarkowy w wersji ulepszonej. Jeżeli patrzycie na składniki i widzicie, że czegoś nie macie, nie przejmujcie się, ponieważ wiele z tych rzeczy można pominąć bez wielkiej straty na smaku. Ale ja Wam pokażę, jak zrobić to w takiej super wersji. Będziemy potrzebować około pół kilograma pieczarek. Jak widzicie, ja swoich pieczarek nie obieram. Są zwolennicy obierania i nie, ja po prostu je płuczę dokładnie, wycieram i zostają ze skórką. Do tego pół szklanki wywaru warzywnego, podlinkuję Wam przepis do niego, bo ostatnio go właśnie robiliśmy. Pół szklanki wina, 200 gramów śmietany, tutaj jest śmietana 18, jedną cebulę, taką średniej wielkości, 3 ząbki czosnku, sól i pieprz do smaku, do podsmażenia łyżka masła i około łyżki oliwy oraz gałązki tymianku. Jeżeli nie macie świeżego tymianku, oczywiście może być suszony, około pół łyżeczki. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od poszatkowania cebulki na małą kostkę. W międzyczasie rozgrzewamy patelnię z oliwą, z jedną łyżką oliwy. Do sosu cebulka powinna być drobno posiekana, więc możemy ją jeszcze przesiekać na desce. Cebulkę już przesiekaliśmy. Oliwa jest rozgrzana, więc dokładamy około łyżki stołowej masła. Czekamy, aż się rozpuści i dorzucamy posiekaną cebulę. Będziemy ją podsmażać na średnim ogniu do momentu z lekkiego zmięknięcia, około 3-5 minut. Te kilka minut przeznaczamy na pokrojenie pieczarek. Kroimy je tak, jak nam wygodnie. Ja lubię, kiedy to są półtalarki. Akurat w czasie, w którym pokroiłam pieczarki, cebulka ładnie zmiękła, więc dorzucamy teraz pokrojone pieczarki. Zwiększamy ogień, doprawiamy pieprzem oraz solą i podsmażamy do momentu, kiedy puszczą soki. Grzyby zmniejszyły swoją objętość, puściły wodę, więc dodajemy 3 ząbki czosnku oraz kilka gałązek świeżego tymianku. Jeżeli, tak jak mówiłam, jeżeli nie mamy świeżego tymianku, możemy dać pół łyżeczki tymianku suszonego. Tak dusimy o jeszcze około minuty. Po dosłownie minucie wlewamy pół szklanki wina. To jest wytrawne białe wino. Jeżeli nie mamy wina, możemy dodać po prostu wody lub wywaru, jeżeli mamy więcej wywaru. Wiadomo, że jeżeli dodamy wina, smak będzie podkreślony, wyostrzą się wszystkie aromaty, ale tak jak mówię, to jest wersja na wypasie, inne też przejdą. Odparowujemy alkohol około 2-3 minut.
Po tym czasie do sosu wlewamy wywar. Tutaj jest wywar warzywny. Oraz dokładamy śmietanę, 18 lub 36. Zagotowujemy i dusimy 2-3 minuty do zredukowania się sosu. Sosik ładnie się zredukował i zgęstniał. Przed chwilą go próbowałam i potrzebuję jeszcze odrobiny pieprzu i odrobiny soli. Oto wersja finalna naszego kremowego sosu pieczarkowego. My dziś podajemy go z medalionami schabowymi w glazurze czosnkowo-miodowej, do którego przepisu również zachęcam. Podlinkuję Wam go tutaj. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i do pozostałych naszych przepisów. Smacznego!